Bierz co chcesz, wszystko weź.
Któż z nas nie zastanawiał się kiedyś nad sensem tych słów? Ten pamiętny cytat pochodzi oczywiście z piosenki Shazzy, nazywanej w latach 90. królową disco polo. Kasety i płyty Shazzy rozchodziły się na pniu. W Polsce sprzedała ich ponad 500 000 w oficjalnym obiegu. Shazza, a właściwie Magdalena Pańkowska, urodziła się w 1967 roku w Pruszkowie. Karierę rozpoczynała w latach 90. w zespole Toy Boys. Po warsztatach piosenkarskich zdecydowała się na karierę solową pod pseudonimem Shazza, oznaczającym niesforną kochankę. Sceniczny wizerunek uzupełniła charakterystyczna fryzura oraz makijaż. Wszystko inspirowane kulturą starożytnego Egiptu. Wraz z pojawieniem się jej pierwszych piosenek z albumu Sex Appeal z 1993 roku cała Polska oszalała na punkcie Shazzy. Każdy jej kolejny hit, Wiesz co chcesz, Tak bardzo zakochani, Bajo Bongo czy kultowe wręcz egipskie noce pogłębiały ten amok. Fryzjerzy nie musieli nawet pytać, jak ostrzyc modnisie z lat 90. Od razu wiadomo było, proste cięcie do linii brody i prosta grzywka, czyli na Shazzę. Panowie natomiast marzyli, by choć na chwilę znaleźć się w objęciach piosenkarki. Artystka zresztą sama tę fantazję podsycała. Zalotne gorseciki, wyzywające body, szorciki i pończoszki. To niemalże codzienny mundurek Shazzy. Do tego należy doliczyć przepełnione erotyzmem teledyski. Ona wije się przy nim w pełnych zmysłowości ruchach, on muska jej dłoń. Wspólne igraszki w łóżku, półnagie kobiety. To wszystko, choć dziś nie budzi emocji nawet u nastolatków, w latach 90. było prawdziwą rewolucją obyczajową. Podobnie zresztą jak pojawienie się jej na okładce Playboya. Numer z udziałem Shazzy rozszedł się w rekordowym nakładzie. Wydawnictwo zanotowało ogromny przypływ gotówki, a Shazza natomiast postanowiła rozpocząć nowy rozdział w karierze muzycznej. Podpisała kontrakt z Pomaton EMI i nagrała popowy album Jestem sobą. Chociaż w 2001 roku ze swoją piosenką zajęła drugie miejsce w opolskim konkursie premier, tuż za piosenką Powiedz zespołu Ich Troje, to jednak większość disco-polowych fanów nie była w stanie wybaczyć jej zerwania z ukochaną stylistyką. Skutkiem tego rozwiązano ukrywany kontrakt z EMI. Wraz ze zdjęciem z anteny legendarnego programu Disco Relax rozpoczęła się nowa epoka, nowe milenium, w którym nie było już miejsca dla swojskiego disco polo oraz dla Shazzy. Piosenkarka wyjechała do USA, gdzie postanowiła odpocząć od życia medialnego. Zajęła się życiem prywatnym i hobby, malarstwem. W 2005 roku piosenkarka ponownie zaczęła koncertować w Stanach i w Polsce. Wydała także płytę z największymi przebojami. Obserwując szaleństwo, jakie ogarnęło Polskę pod wpływem hitu Ona tańczy dla mnie, można zadać sobie pytanie, czy niebawem znów usłyszymy o słynnej Shazzie. Jednak czy miałaby szansę na powrót sięgnąć po koronę? A może tak naprawdę nigdy jej nie straciła?